Mimo iż polskie przepisy nie wymagają sezonowej zmiany opon bądź kół na zimowe, to jednak stosowanie dwóch zestawów kół w trakcie roku jest coraz bardziej powszechną praktyką. Warunki pogodowe, z jakimi obecnie mamy do czynienia, umożliwiają już jazdę na oponach zimowych i właśnie temu tematowi chcemy poświęcić dzisiejszy materiał. Zapraszamy. Przyjęło się, że takim momentem właściwym do zmiany kół na zimowe jest ten, w którym średnie temperatury w ciągu doby oscylują wokół 7 stopni. Nie możemy jednak kierować się jedynie tylko tym parametrem. Warto również wspomnieć o tym, że sezonową zmianę kół warto rozważyć nieco wcześniej, kiedy nie ma już w ciągu doby zbyt dużych różnic pomiędzy najniższą a najwyższą temperaturą. W naszej takiej strefie pogodowej, w naszym klimacie obecnie taki okres przypada właśnie na mniej więcej końcówkę października oraz przełom października i listopada, początek listopada. W takich temperaturach opony zimowe, które wykonane są z dużo bardziej miękkich mieszanek gumy, poradzą sobie zdecydowanie lepiej niż opony letnie przystosowane do pracy w warunkach letnich, w warunkach wyższych, dużo wyższych temperatur. Warto również wspomnieć, że wykorzystywanie opon letnich w sezonie zimowym, kiedy te temperatury spadają, powodują to, iż mieszanki, z których wykonane są opony letnie, nie pracują prawidłowo, stają się dużo bardziej sztywne oraz nie zapewniają nam prawidłowego bezpieczeństwa oraz przede wszystkim przyczepności na mokrej nawierzchni. Po czym rozpoznać opony zimowe? Uniwersalnym i międzynarodowym symbolem jest symbol 3PMSF, czyli Three Peak Mountain Snowflake. Charakterystyczny znak śnieżynki na tle górskich szczytów, trzech górskich szczytów, umieszczony z reguły na bocznej ściance opony. Często spotykanym oznaczeniem jest również oznaczenie literowe M plus S, od angielskich słów mud plus snow, błoto oraz śnieg. Często również błędnie jest ten symbol interpretowany jako oznaczenie opon zimowych. Natomiast jest to oznaczenie jedynie tego, iż dana opona została dopuszczona do ruchu w takich warunkach, natomiast nie jest to równoznaczne z homologacją danej opony jako opony zimowej. Takie oznaczenie, oznaczenie M plus S, znajdziemy również na oponach letnich. Charakterystyczną rzeczą jest również bieżnik opon zimowych, zdecydowanie bardziej agresywny, zdecydowanie bardziej ponacinany w stosunku do wykorzystywanych w oponach letnich. Wspominałem wcześniej o mieszance. Mieszanki są zupełnie inne, mieszanki opon zimowych są zdecydowanie bardziej miękkie, natomiast różni się również bieżnik takiej opony zimowej. Jak widzimy, dużo więcej nacięć, dużo, dużo głębsze te nacięcia oraz sama rzeźba bieżnika jest dużo bardziej agresywna.
Na co zwrócić uwagę przy sezonowej wymianie opon? Otóż podstawową rzeczą, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, jest wysokość bieżnika w posiadanych przez nas oponach bądź kołach zimowych. Prawo przewiduje, że opona nadaje się do użytku w momencie, kiedy minimalna wysokość bieżnika wynosi 1,6 mm, jednak jest to zdecydowanie za niska wartość dla opon zimowych. Warto więc założyć, że w przypadku opon zimowych minimalna wartość bieżnika, która kwalifikuje je już do wymiany, to 4 do 5 mm. Kolejną rzeczą bardzo istotną jest również wiek opony. Wiek opony określony jest zunifikowanym oznaczeniem cyfrowym. Są to cztery cyfry umieszczone również na grzbiecie opony. Jest to parametr nazywany trzema literami DOT. Parametr DOT to zunifikowany system oznaczania opon w postaci czterech cyfr. Dwie oznaczają tydzień, dwie oznaczają rok, w którym opona została wyprodukowana. Pamiętajmy, że opona traci swoje właściwości wraz z wiekiem i w przypadku opon wykonanych z bardziej miękkich mieszanek, czyli opon zimowych, jest to szczególnie istotne. Jeżeli zauważymy, nawet pomimo tego, że bieżnik będziemy mieli wystarczająco głęboki, ale na oponie zauważymy ślady wszelakich spękań, może to już świadczyć o tym, że opona jest po prostu zbyt wiekowa. Jeżeli jest zbyt wiekowa, porównamy to również z parametrem DOT, możemy taką oponę również zakwalifikować do jej natychmiastowej zmiany. Kolejne dwie rzeczy, na które zwróćmy szczególną uwagę, to wyważenie oraz właściwe, prawidłowe ciśnienie. Jest to szczególnie istotne w momencie, w którym korzystamy z dwóch osobnych zestawów kół, osobno letnich, osobno zimowych i opony zimowe po prostu zdjęliśmy, kończąc sezon, poprzedni sezon zimowy, schowaliśmy po prostu do przechowalni. Jeżeli korzystamy z dwóch zestawów kół, zwróćmy szczególną uwagę na ich wyważenie. Ma to przede wszystkim wpływ na jakość prowadzenia, na wszelkiego rodzaju wibracje, a także na zużycie opon zimowych. Jeśli chodzi o ciśnienie, ciśnienie możemy kontrolować kilka razy w ciągu sezonie, powinniśmy skontrolować kilka razy w sezonie, zwłaszcza kiedy wahnięcia temperatur są dość duże, również może mieć to wpływ na zmiany gęstości powietrza, a w konsekwencji również na ciśnienie w kołach. Wraz z zmianą kół na zimowe warto również sprawdzić prawidłowość ustawienia geometrii kół w pojeździe. Nierównomierne zużycie bieżnika może mieć oczywiście szereg przyczyn, natomiast najczęściej przyczyną jest właśnie źle ustawiona geometria zawieszenia. Jeśli planujemy zakup nowego zestawu opon zimowych, z pewnością odnajdziemy również podstawowe parametry na zunifikowanej europejskiej etykiecie. System etykietowania wprowadzono w 2012 roku. Na takiej etykiecie znajdziemy trzy podstawowe parametry, Którymi charakteryzuje się dana opona. Pierwszym parametrem jest to parametr dotyczący oporów toczenia danej opony. System, jak Państwo widzą, nawiązuje również do systemu klasyfikowania spotykanym w przypadku sprzętów AGD. Pamiętajmy, że im wyższe oznaczenie literowe, tym niższe opory toczenia. Ma to przede wszystkim wpływ na zużycie paliwa. Możemy również przyjąć, że pomiędzy najwyższym a najniższym parametrem różnica w zużyciu paliwa może sięgać nawet ponad pół litra na 100 km. Drugim parametrem jest przyczepność danej opony na mokrej nawierzchni i również jest to parametr literowy, gdzie im wyższa litera, tym lepsza przyczepność na mokrej nawierzchni. Ostatnim parametrem wyrażonym w postaci trzech fal dźwiękowym jest hałas, który generuje dana opona w trakcie toczenia. Możemy założyć, że wzrost o 3 dB to jest wzrost hałasu o 100%. Wzór etykiet nieznacznie zmienił się w maju 2021 roku. Został uzupełniony również o dodatkowe informacje i łatwiejsze oznaczenie opon zimowych. Szukając zatem opon zimowych, możemy również na etykiecie obecnie znaleźć charakterystyczny znak śnieżynki na tle trzech szczytów, o którym wspominaliśmy w dzisiejszym materiale wcześniej. Pamiętajmy, że opony to przede wszystkim nasze bezpieczeństwo. Jakość ogumienia w naszym pojeździe przekłada się bezpośrednio na jakość prowadzenia oraz bezpieczeństwo nasze i naszych pasażerów w pojeździe. Pamiętajmy również, że opony letnie, jeżeli będziemy z nich korzystać zimą, będą absolutnie rzeczą niebezpieczną i nie zapewnią nam odpowiedniego poziomu bezpieczeństwa w trakcie jazdy w zmieniających się warunkach jesiennych bądź zimowych. Tyle na dzisiaj w kwestii opon. Jeżeli macie jakiekolwiek zapytania, zadajcie je w komentarzach poniżej, a my zobaczymy się już w kolejnym materiale. Do zobaczenia.